Niż kurwa Kefir, który gra na Hunter cały czas. Kefir gra na Hunt na duelach. O, jestem w pierdoli. No dobra, niech będzie. Fajnie, że jak ktoś zawsze backstop, to wtedy idealnie nie bijesz wtedy, nie wiem, coś mi robi, kurwa. No aha!
No tak zdominowałeś jednak. No tak.
A ty w ogóle nie chcesz strzelać nawet do mnie, bo ty pewnie myślisz, że nie, nie trafisz. Kurde, no, jestem gorszy!
Bo ja, ja nie, ja, ja jedynie strzelam na start. Nie, to trochę jak Rich wyglądało.
Ha, nie, nie, to ja ci zacznę jego popatrz, w ogóle tak kurwa głupio. Kurwa, nie udało się tego zrobić, co chciałem. Nie strzeliłeś.
I zmisowałem, a jeszcze mi kusza nie strzeliła.
No, nie, nie udało mi się zrobić autosend. Wiedziałem, że nie strzelisz z czegoś. Nie! To był taki idealny backstab! O! Ale wyjebane, bo jednak nie, nie umiem grać na innym. Bo jak gram na innym, to mam chujowy movement, ja tego nie lubię robić. Strzeliłem się na F pięć. Wiedziałem! Wiedziałem, to Paweł tak robi, Paweł tak robi zawsze. Okej, wygrałeś chyba. Mam takiego loła. Serduszko. Nie, bejtowałem. Ja potem zapominam o tym, że masz tak mało H P. Ja często muszę myśleć, że masz więcej H P niż masz naprawdę. No, fajnie, że mnie dogoniłeś, kurwa. O, przegrałem. Co ty robisz? A się nie mnie na strzały któreś. O! Puściłeś! Jak? Nie, nie robi backstepka. pięćdziesiąt. Nie no, ja na hita mi się wziął.
Dobra, bo ja mam chyba jakiegoś takiego, wiesz.
Tak, kurwa, choroszczy. No nie chcę się. Słyszysz to, co nie? A, słyszysz to.
No, miałem dwójkę, prawie to było. No, no się się tylko przez to wygra sobie nie wiem. Zajebiście się wygra. Właśnie grać się tego cały czas. Dobra, to jest to. Nawet nie będę grał dobrze, jak będę myślał, że to
Ej, bo nie mogę grać.
To w ogóle pytanie. I wkurwiona w dupy, nie, bo nie poszedłem na lekcję, jedną lekcję.
U, u mnie y, raz Sefiera, jak mieliśmy na... Jak mieliśmy sześć lekcji, to ona przyszła na piątą. Jest niby dobry, ale w sumie trochę gruby.
A fajnie, żeby obroniłeś się plecami u mnie. No to ja cały czas strzelam i często ja przegrywam.
Się już ogarniać.
Czy ja widzę, kiedy ty używasz. No chyba uciekasz cały czas, tak samo grać. Aha, no użyłem tarczy i sekundę wcześniej odstrzelił cię. Może do dupy, kurwa, złapany jesteś. Drugi raz tak było teraz. Dobra, chciałem dwa razy uciec, mieć szansę wygrać. O, zajebiście, że nie, nie strzeliło mi. Chyba, e, tu drugie kryterium. No ale ty, ty mnie strzeliłeś w czterech kratek, kurwa no. O! To tak nie bronisz tego. Jak masz tak grać, to nawet to nagrywać tego nie będę. Chyba cały czas uciekasz. O.
Może masz tak nie klikać. Maria, taka wbita okropna. Ja straciłem się te cztery punkty, przez to, że miałem wbity. I się wkurwiłem strasznie. Nie wiem, kiedy ktoś się, jak ktoś ci wbije w trakcie duela, ktoś ci wbije w trakcie, to się pierdoli, że ktoś okropnie przegrać na pewno, nie?
Śmieszne by było, gdyby z osiem.
Poje- Nie, proszę! No znowu to zrobiłem, no znowu straciłem H P przez taki głupi, głupi błąd. No to tak jak ja w sumie jestem takim trochę L T cztery.
Tak.
Dobra, chodź tu. Ale skill. To jest ten skill i Sefira, no.
O, chyba się ghostem.
No ty mi zrobisz przez tarczę, kurwa, delaya cały czas. Tak to... O, ale słabo, słabo jest prosić. No zajebiście, tak będziesz wybiegał, kurwa, śmiech.
Już wiem, o co chodzi. To zapewne przegram przez to, ale okej.
Ale o co chodzi, bo nie rozumiem. Chodzi o ten kombajn, który nie chodzi.
No. No ten tramwaj, co, co nie jeździ. To jest stary jak Sefir.
A czy nie wygram, to po prostu remisuję, ale dla mnie to tak zwycięstwo, bo przegrywałem dwa zero. O, trafiłem! Wow. Co to było za jakiś standing move, kurwa? Jak ty masz uszanowaną się zesrał chyba. No.
Nie mogę na tobie.
No ale pewnie chociaż uniknąć swojego powa czy coś.
No nie, bo jak jestem w tobie, to powinieneś widzieć.
No ale to jest bez sensu, przecież ty mnie nawet nie dogoniłeś, człowieku, no. No ale ty nie giniesz w ogóle od tyle hitów, no jak to działa? No ty nie hitujesz mnie w ogóle, ty śmieciu jebany.
Bo ja dostałem dwa razy hita.
Musia- Musiałem się wysilić przez siebie i dać ci pepta, który i tak był chujowy. Aha, nie użył mi tarczy.
Bo ja nie liczę w ogóle damage'a od miecza, bo ja od dla mnie miecz to jest takie, takie coś naturalne gówno. Aha, jestem głupi. Jestem tak głupi jak faza prawie. I Paweł, ty kiedyś przegrałeś duela? Dobra.
Mm, nie, nie też.
No na Manhuntach jesteś ode mnie gorszy o wiele, ale na duelach to nie.
Na duelach to jesteśmy w miarę równi.
O Jezus Maria.
Tylko że ja cię robię mechanicznie, a ty mnie technicznie.
No! Ja użyłem tej tarczy w czas przecież.
Aj,
No ale tak. Tak to jeszcze mogę dalej przegrać, muszę się ogarnąć.
no i znowu nie trafiłem. No znowu.
Ja mam cały więcej niż Manhuntów po cztery miesiące.
Ja cię
Się boję, że tarczą się bić, nie starczy, wystarczy mnie wyruchać. Nie, nie dam ci to, nie dam ci tej zagrywki, bo ty lubisz tak grać. Ty lubisz tak chyba w grać.
Nie trafiłem.
Ale, nie, nie, ale ja nie dam ci grać na łuk, bo ty lubisz to grać. Nie dam ci tego grać. O, sorry. No dobra, to mi chyba mniej siatka. A może w tobie jest to, nie wiem. O Jezu. Nie! Nie podchodź, Nunu. Ale jakby to tarcza, tarczę ten trochę naładować. Ja mam dwie te strzały.
Siema, gracie Bedwarsy?
Nie. Bijemy się. To jest, to jest teraz, y, gramy teraz, y, tier testa robię. Czarną nie lubię cię.
Gdzie jest tabela?
dwadzieścia trzynaście.
Ej, to dobra, ty jesteś w miarę dobry. Ty miałeś prawie H D trzy.
A
No tak, tylko że on jest ten twój ping śmieszny. Robiłem takie że
i mam wyjebane.
Ty chcieliś mi zrobić od tego, tego. Wiedziałem, wiedziałem, już chciałem to omijać, nie? Mam pół serca. Zabejtowałem?
E, gracie bedy?
No i nie grają.
No nie, nie zdouble-clickowałem.
To, to jest w ogóle niemożliwe. Jakby zrobiliś idealnego double kicka i ten double kick nie zadziałał tak, jak powinno zadziałać. Ja, ja bym zginął, gdyby to zadziałało.
W sensie, no bo ja nie zdouble-clickowałem.
Nie, nie dam ci, nie dam ci pod to grać, nie dam ci. No strzelaj sobie, strzelaj, nie dam ci pod to grać, nie lubię tego. A ty, ty nie wiesz, jak na mnie grać, bo ja jestem dziwny. Jest! Dobra. Dobra. Ty grałeś czy nie grałeś?
Nie, nie.
Jak ty jeszcze żyjesz?